Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, zanim ja zacznę do was więcej mówić, to chciałem wam pokazać coś, co jak zobaczyłem to 20 lat temu, bardzo zapadło mi w pamięć. Coś, co w ogóle sprawiło, że się zafascynowałem tym tematem i mnie zainspirowało. I coś, co musiałem w ogóle przemontować i skrócić, bo było zdecydowanie za długie, jak na 18-minutowe wystąpienie.
Many of you feel bad for this lamp. That is because you're crazy. It has no feelings, and the new one is much better.
I słuchajcie, jeżeli komukolwiek z was, chociaż przez krótką chwilę, zrobiło się żal tej małej lampki, to mam dla was trzy wiadomości. Po pierwsze, wcale nie jesteście szaleni, tylko myślicie i reagujecie jak ludzie. Po drugie, ta reakcja jest kompletnie powszechna, uniwersalna i super łatwo wywoływalna. I po trzecie, może być diabelnie skutecznym narzędziem marketingowym. I jest nią antropomorfizacja. I słuchajcie, to jest takie coś, co może sprawić, że podniesie wiarygodność waszej marki, zaufanie do waszych kampanii, coś, co sprawi, że wasze marki będą bardziej lubiane, coś, co sprawi, że wasza kreacja będzie bardziej skuteczna i wasze posty bardziej angażowalne, coś, co podniesie lojalność konsumentów i coś, co dodatkowo mega zboostuje intencję zakupową waszych odbiorców. Jak to wszystko osiągnąć i jak to wykorzystać, chciałbym wam dzisiaj pokazać w praktyce. Ale jak zawsze i w każdym moim wystąpieniu, zanim przejdziemy do dalszych rozważań, musimy uspójnić aparat pojęciowy i wyczyścić gniazda semantyczne tych wieloznaczności. To znaczy zdefiniować sobie, czym w ogóle ta antropomorfizacja jest. I słuchajcie, to jest proces bardzo prosty. To jest taki uniwersalny mechanizm, który zachodzi wtedy, kiedy nie ludzi traktujemy jak ludzi. I co ciekawe, ten proces, to zjawisko jest super automatyczne. Czy nasze mózgi związane z innym takim zjawiskiem, które nazywane jest w ogóle pareidolią, bardzo chętnie, bardzo szybko i bardzo łatwo widzą ludzi, kształty i twarze tam, gdzie niekoniecznie one są, albo tam, gdzie jak zmrużymy oczy, to może nam się wydawać, że Maciek Kauc się do nas uśmiecha. Chociaż oczywiście wiemy, że to tylko iluzja. No i to jest zjawisko, które no, jest wśród ludzi obecne od bardzo, bardzo dawna. Bo antropomorfizowaliśmy wszelkiego rodzaju zjawiska pogodowe, antropomorfizowaliśmy różnego rodzaju, nie wiem, wydarzenia, trzęsienia ziemi, wiatry i tym podobne rzeczy. Antropomorfizujemy ciągle nasze zwierzaki i spodziewam się, że ktoś w tej sali ma psiecko i obchodzi jego adopciny i bardzo fajnie zresztą, więc robimy to względem naszych zwierzaków i robimy to względem różnych przedmiotów i rzeczy. I może jest ktoś na sali, czyj odkurzacz ma swoje imię. Jak moi rodzice mają tak... Jest, tak? Mają imiona, wspaniale. I słuchajcie, wiedzą to od bardzo dawna projektanci produktów, projektując rzeczy w ten sposób, żeby przypominały nam ludzi. Wiedzą to również projektanci różnego rodzaju innych rzeczy. I słuchajcie, nawet projektanci samochodów mówią, że to, co się robi w pierwszej kolejności, żeby zaprojektować samochód, to to, jak on na was patrzy. I najpierw należy zaprojektować twarz tego samochodu. Wiedzą o tym również projektanci logo. I czasem patrzymy na logo i wcale świadomie nie wiemy, że te loga się do nas uśmiechają, ale jak zwrócimy uwagę na pewne szczególne elementy, to okaże się, że ten uśmiech jest tam faktycznie zaszyty po to, żebyśmy te loga lubili bardziej, szybciej zwracali na nie uwagę i żeby te loga generalnie spełniały swoją funkcję. Ale okazuje się, słuchajcie, że to zjawisko idzie jeszcze dalej. I odkryto, że nie tylko widzimy ludzi w różnych rzeczach, ale też reagujemy na te rzeczy tak, jakby były faktycznymi ludźmi. I to odkryło i zbadało i opisało dwóch profesorów ze Stanforda, którzy stworzyli i nazwali to jako teorię równania mediów. I oni sprawdzali, w jaki sposób ludzie się komunikują przez, nie wiem, komputery, internet, w jaki sposób korzystają z mediów. W tym, tylko że było to już dość dawno, sprawdzali głównie też telewizję, radio czy kino. I oni chociażby odkryli takie pierwsze efekty, że my po to chodzimy do kina i po to lubimy, i dlatego lubimy duże ekrany, że to, co jest po prostu wielkie dla naszych mózgów, jednoznaczne jest z tym, że to jest bliżej. Stąd nasze mózgi reagują na to bardziej. W związku z czym filmik na telefonie nigdy nie wywoła dla naszego mózgu tak silnej reakcji emocjonalnej, jak to samo obejrzane na wielkim ekranie kinowym. I słuchajcie, oni postawili taką hipotezę, którą zweryfikowali, niesamowicie ciekawą, że generalnie w ogóle, kiedy taki komputer do nas pisze cokolwiek i jakieś komunikaty na nim czytamy, to wszystkie teorie, które dotyczą psychologii społecznej i tego, jak my reagujemy na innych ludzi, one są w 100% przekładalne na komputery i na inne rzeczy. I okazało się na przykład w tym badaniu, i to są jakby totalnie kontrintuicyjne rzeczy, że jesteśmy grzeczni dla komputerów. To znaczy, jeżeli komputer nas sam zapyta, jak ci się ze mną pracowało, to ludzie oceniają go wyżej, niż jeśli na to samo pytanie mają odpowiedzieć na kartce papieru, która przed nimi leży. Jak ci się pracowało z tym komputerem? Albo siąść do komputera obok i napisać, jak ci się pracowało z tamtym komputerem. Ludzie odwzajemniają usługi, jeśli komputer dla nich jakąś usługę wykonał. I ludzie na przykład oprócz tego bardziej lubią komputery, które udzielają im komplementów. Nawet jak uświadomi się im, że to napisał przecież kiedyś programista.
No i jedno z takich... Ja pomyślałem w tym wszystkim, przy tych wszystkich badaniach, przy tych wszystkich teoriach, jeszcze sprzed wielu, wielu lat, że może to się daje wykorzystać również w naszych kampaniach w komunikacji i marketingu. I przejrzałem kilka artykułów naukowych, kilka badań z zakresu psychologii konsumenta i tego, jak my na nasze marki, nasze rzeczy reagują. I słuchajcie, jak konsumenci na to reagują. I słuchajcie, ze wszystkich tych badań, ze wszystkich tych teorii, ze wszystkich tych analiz wynika dość jasna i prosta rzecz. Ludzie przede wszystkim chcą i zdecydowanie bardziej wolą komunikować się z innymi ludźmi niż z jakimiś fanpage'ami, firmami, nieożywionymi kompletnie bytami. Albo wolą komunikować się z czymś, co ludzi przypomina, albo co najciekawsze, o czym za chwilę, że chcą mieć poczucie, że po drugiej stronie tego komputera, fanpage'a, firmy, czegokolwiek, łącza telefonicznego jest ktoś, a nie coś. Że ktoś jest w pobliżu. No to pierwszy wniosek jest z tego całkiem prosty. Jeżeli tylko możesz, to używaj ludzi <laughs> wszędzie, gdzie się da. Oczywiście fotka pewnie będzie wyglądała z tego wyrwana z kontekstu bardzo źle, ale tak, w marketingu powinniśmy ludzi używać wszędzie tam, gdzie się da. No co przez to rozumiem? Coś, o czym mówiłem już tyle razy na tej scenie i wczoraj na szkoleniu i o czym przed chwilą w ogóle Zuza mówiła. No tam, gdzie możemy, wykorzystujemy ludzi. Dlatego tak popularny jest influencer marketing, dlatego live commerce się ma szczególnie na niektórych rynkach świetnie, dlatego user-generated content, dlatego personal branding, czyli inna nazwa na influencer marketing według mnie, dlatego employee advocacy, czy kształtowanie wizerunku typowego użytkownika marki, o czym mówiłem w maju tutaj jeszcze też na tej scenie. Wszystko to oparte jest o ludzi, bo ludzie wolą komunikować się z innymi ludźmi niż markami lub z czymś, co tych ludzi przypomina. I nie wiem, czy pamiętacie, nie wiem, jak długo siedzicie w branży, ale case warto na pewno znać, może część z was pamięta, jak nasze życie było zdecydowanie prostsze i mogliśmy tylko myśleć o tym, czy być na Facebooku, czy nie i wystarczyło prowadzić jeden fanpage, nie trzeba było jeszcze się szarpać za wszystkie TikToki, BeReale i inne rzeczy. To na polskim Facebooku były dwa fanpage firmowe, markowe, które totalnie rozwaliły system i to były najpopularniejsze fanpage firmowe w polskim internecie. I to było Serce i Rozum i Mały Głód. I myślę, że jesteście, o, przepraszam, myślę, że jesteście w stanie zauważyć, że jest tam rzecz wspólna dla tych dwóch fanpage. No i według mnie ten ich sukces jak najbardziej można powtórzyć i się na nim uczyć. I słuchajcie, można na przykład, tak jak Michelin ponad 100 lat temu, pierwszy brand hero na świecie, no stworzyć sobie kostium swojej maskotki, tylko że ten kostium w tamtym czasie wyglądał Jak moja siostra w puchówce. Więc można tak, ale można też prościej. Słuchajcie, 30 sekund zajęło mi zrobienie tego. Totalnie za darmo. Tak? Połączenie jeszcze, myślę, Michalinka z iLove'kiem za 0 złotych. Albo można jeszcze prościej. I tu mam dla was małe ćwiczenie. Możecie sobie kiedyś, na przykład jeżeli ktoś, nie wiem, online nas teraz ogląda i ma przed sobą kartkę i długopis, narysować dowolny bohomas, ale dosłownie dowolny, jaki tylko chcecie, grunt, żeby to była zamknięta linia. On może mieć dowolny kształt, co tam sobie tylko wymyślicie. I w momencie, w którym dorysujecie do tego kształtu kółko z kropką w środku, wewnątrz tego bohomazu, to wasz mózg już nie jest w stanie tego odzobaczyć. Nikt z was już nie widzi, że to jest kółko z kropką i bohomaz. Już macie pewne wyobrażenie, jakie te bohomazy są, jak one się zachowują, może mają jakieś interakcje między sobą. Tam wasz mózg już mi przepisuje pewne cechy osobowości. I naprawdę niewiele potrzeba do tego, żeby nasze mózgi zaczęły to dokładnie w ten sam sposób widzieć. I słuchajcie, to jest mój ulubiony tak zwany spoke character, czy brand hero. Tak, on wcale nie jest personifikacją InPostu, to jest Matt, poznajcie Mata. Tak? I Matt jest generalnie świetnym przykładem na to, że można bardzo prosto i nasz mózg i tak to już widzi i lubi. No i teraz, ale po co? Po co to w ogóle, na co to komu i komu to potrzebne, żeby w ogóle się w to pchać? No słuchajcie, już zauważyliście, że z automatu, jak potrzebujemy jakikolwiek wizerunek naszej marki wykreować, to ja wam nie muszę tłumaczyć, który I Love Marketing i jego przedstawienie jest bardziej altruistyczne, a które jest bardziej hedonistyczne. Które jest na przykład bardziej cute, a które jest bardziej cool. Tak od razu wiecie, jaka ta marka jest, jaka może być. Czy jest bardziej właśnie cieplutka, milutka, fajniutka i będziemy robili dobre rzeczy dla świata razem, czy nie, czy my jesteśmy cool i będziemy się teraz uczyć, jak zarabiać miliony dolarów. Od razu wiadomo, który brand hero pozwoli nam to osiągnąć. I co więcej, ja uważam, że te spoke charaktery, te brand heroski, one są bramą do storytellingu, one są kluczem i podstawą do tego, żeby opowiadać pewne historie. I nawet jak za przeproszeniem macie tak nudny produkt jak plastry, na pierwszy rzut oka nudny, i to agencja Tears of Joy wymyśliła, że zamiast robienia standardowych, nudnych reklam, jakie wszyscy znamy z telewizji, to plasterki nagle dostają życie. Mogą wchodzić ze sobą w interakcję, mogą mieć różne opowieści, historie, różne rzeczy się im mogą przytrafiać. No i słuchajcie, takie Duolingo, cały profil na TikToku, no, mający miliony wyświetleń, opiera o swoją maskotkę, która po prostu się tam wygłupia, tańczy i ten brand hero się tam porusza. No a jeżeli sobie popatrzycie na kulki z czekoladą, gdzie prawie każda jest taka sama i może jedna ma orzeszka, a druga nie, To jak to wprowadzimy, to one nagle mają wspaniałe historie, wspaniałe osobowości, nagle je lubimy, nagle się z nimi śmiejemy, z nimi płaczemy, nagle możemy traktować ich jak po prostu kumpla. I słuchajcie, to nie jest tak, że nagle wy musicie wywrócić stoliczek i w tego brand hero stworzyć maskotkę, kostiumy i wyglądać jak Michelin 100 lat temu, bo w strukturze narracyjnej można tego brand hero, czy tego, to nie musi być brand hero, to takiego spoke character to się nazywa, wpisać w dowolne miejsce. Czy to nie musi być protagonista waszej historii, bo na przykład Mały Głód był wrogiem. Mały Głód to był wróg tej marki przecież. To konsument był protagonistą, a Danio magicznym pomocnikiem, jak Excalibur, czyli jakiś magiczny eliksir, który ma pomóc w walce z Małym Głodem. Tak więc wcale to nie jest tak, że to musi być od razu protagonista. Więc używaj ludzi tam, gdzie to tylko możliwe. Jak nie lubisz ludzi i nie chcesz z nimi pracować, bo to się zawsze wiąże z jakimiś ryzykami, to możesz używać czegoś, co tych ludzi przypomina, albo, i to moim zdaniem jest najciekawsze i najfajniejsze w tym wszystkim, możesz dawać ludziom poczucie, że ktoś tam po drugiej stronie jest. Something, something, something out there. I to w psychologii nazywa się teorią social presence. Teoria, która no ma masę badań i już naprawdę dekady różnych eksperymentów z nią związanych, ale faktycznie jest to taka supermoc, która w ogóle sprawia, wpływa na to, jak my się zachowujemy online, co my robimy. Ona wpływa też na naszą intencję zakupową czy na impulsywne zakupy. Badania pokazały, że strony, które mają wysoki poziom social presence, są bardziej lubiane, że bardziej się angażujemy w tę komunikację, która daje nam to poczucie, że my jesteśmy blisko z kimś, blisko kogoś i możemy z kimś wchodzić w interakcję i że to nie jest jakiś martwy, bezosobowy byt, bo my jako ludzie tego potrzebujemy i pragniemy. I słuchajcie, bardzo fajny eksperyment pokazał, że nawet jak powiesimy oczy w jakimś pomieszczeniu, to ludzie zaczynają zachowywać się inaczej. Zrobiono taki eksperyment w stołówce i okazało się, że jak był powieszony plakat z oczami, możecie to spróbować, nie wiem, w biurze zrobić, to ludzie sprzątali po sobie częściej i więcej naczyń odnosili do zwrotu. Tylko i wyłącznie, że był taki plakat. Jak powieszono w toalecie, to spadła zużycie papieru toaletowego. I po umieszczeniu tego na stronie internetowej badania pokazują, że zwiększa poczucie bezpieczeństwa użytkowników. Że wspiera też te cele sprzedażowe, które mamy. Ja uwielbiam, nie wiem, czy Kuba Biel to zrobił świadomie, uwielbiam te kreacje, bo ja od razu wiem, że kurde, Kuba mnie tam widział, mimo że to jest z automatu przecież wysyłane, ale umieszczenie takiej kreacji widziałem cię na mojej stronie, jak w remarketingu sprawia, że no ja wiem, że przecież to jest Kuba i tak samo jak UOKiK umieści w komentarzu oczy pod postem o nieoznaczonym influencerki, no to wiemy, że jesteśmy obserwowani.
I to social presence można wspierać, można o nie dbać i powinniśmy to robić. Można być bardziej interaktywnym, nagradzać interakcje, zachęcać do tego, żeby być bardziej interaktywnym. Jak macie komentarze pod swoimi filmami na YouTubie, no to błagam, odpisujcie na te komentarze i to nie po 5 latach, jak niektóre firmy. Jeżeli macie chatbota gdziekolwiek, tak standardowy czat, dodajcie mu imię, dajcie mu zdjęcie. Niech ludzie mają poczucie, że rozmawiają, nawet jak to jest faktycznie chatbot, ale że to jest żywa osoba. Można dodać, że razem z tobą tę ofertę ogląda jeszcze 10 osób. I nie tylko oczywiście to jest efekt, kurde, zaraz mi to ktoś wykupi, ale nawet jeżeli macie tego nieograniczone ilości, bo sprzedajecie plasterki, to jest poczucie, że ktoś tu jest razem ze mną. Tak jak w mediach społecznościowych. I błagam, używajcie ludzkiego języka takim, jakim na co dzień się porozumiewamy, a nie superkorpo, bo nic tak nie rujnuje tego social presence, jak bezosobowe, kompletnie zautomatyzowane odpowiedzi. W mojej ocenie social presence równa się social media i dlatego social media są tak fajne. I nawet jak macie super brand hero i ktoś wam pisze, że jesteście genialni, no to odpisanie mu: cieszymy się, że uważasz, że sieć New jest najlepsza, miłego weekendu. Rujnuje to poczucie, że ja mam kontakt z jakąś fajną maskotką, z jakąś fajną firmą. STS nie ma brand hero, nie ma maskotek, niczego innego, ale w ich social media odpisuje na wszystko admin. Tak? Albo admin to jest jakaś taka postać fikcyjna, która tym trzęsie, nikt nie wie, kto to jest, ale ludzie piszą admin to, admin tamto i bardzo fajnie w ten trend się wpisali. I cytat, który ja zapożyczyłem, który usłyszałem z tej sceny od Agaty kiedyś, który uważam jest genialny i świetnie do tego pasuje, że społeczność robi się komentarzami, że ludzie muszą czuć, że faktycznie z kimś gadają, a nie, że to jest tylko jakiś bezosobowy fanpage. Więc podsumowując to wszystko, ludzie chcą innych ludzi, w skrócie, więc używaj ludzi tam, gdzie się da. Ewentualnie chcą mieć kontakt z czymś, co tych ludzi przypomina i robią to szybko, łatwo, automatycznie i powszechnie, więc możemy z tego korzystać. I chcą mieć poczucie obecności innych. I w mojej ocenie to będzie tylko nabierało na znaczeniu i to będzie tylko coraz ważniejsze, bo każda nowinka technologiczna, która się pojawia, ona ma sprawić, że to będzie bardziej społecznościowe. Bo mamy pet influencerów, wirtualne influencerki, bo mamy apki do randkowania z AI Girls, bo Chińczycy sobie stwierdzili, że zamiast puszczać standardowe reklamy, a mogliby, to stworzyli sobie klony influencerów, które 24/7 prowadzą live commerce'owe sprzedaże, transmisje sprzedażowe u siebie. Więc na sam koniec, tym się nie przejmujemy, akurat może na sam koniec, tylko sugestia ten gong. Chciałbym was szczególnie w dobie tych wszystkich zmian zostawić z taką jedną myślą, że chociaż inteligencję możecie mieć najsztuczniejszą na świecie, to myśleć zawsze będziecie jak człowiek i twoi klienci również będą chcieli mieć kontakt z innymi ludźmi, przebywać z nimi lub z czymś, co ich przypomina, więc dbajcie o social presence. I zupełnie już na koniec mam dla was też jedną fajną wiadomość. Po 16 latach IKEA postanowiła dokręcić kontynuację historii, od której w ogóle dzisiaj zaczęliśmy.
Dziękuję wam bardzo.